Witam na moim kanale. Mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień.
Witajcie, kochani. No niestety spóźniłam się na wschód, jest oczywiście piękny, ale nie złapałam tego momentu, jak słońce wstawało, ale i tak było warto wstać. Tak naprawdę obudziłam się troszeczkę wcześniej, ale popatrzyłam za okno i mi się wydało, że jest mgła i że nie będzie widać wschodu słońca. A jak się troszeczkę tak różowo zrobiło, stwierdziłam, że chyba nie mam racji i pobiegłam, no i coś takiego jest. Wow. To jest po prostu piękne. I co jest ciekawe, tutaj jeszcze widać księżyc. I jak są blisko siebie, tu księżyc, a tu słońce wstaje. Takie poranki lubię najbardziej, bo wtedy jestem bardzo dumna z siebie, że dałam radę, że wstałam. O! I jestem tutaj sama, dosłownie kilka osób przeszło obok i więcej nikogo nie ma. Na tej plaży siedzę dosłownie samusieńka. Wow! U nas nie ma zakazu już wychodzenia z domu, więc spokojnie można wyjść. A podobnoż na weekend znowu wprowadzą 2 dni w domu. Chociaż były słuchy, że będzie dłużej. Doszło do mnie, że na 15 dni kwarantanny nas pozamykają w domu, ale jednak jak na razie to tylko słuchy. Więc jeszcze trochę posiedzę i będę wracała do domu. Panowie wybierają się na ryby. Właśnie zawsze się zastanawiałam. Tutaj tak te łódki na brzegu leżą, ale nigdy nie widziałam, żeby ktoś wziął tą łódkę i popłynął. No i dzisiaj jest ten dzień, kiedy tam właśnie panowie się przygotowują.
No i popłynęli sobie panowie ryby łowić <laughs> o wschodzie słońca. No kurczę, jak mają fajnie.
Spacer zaliczony, słońce wysoko, można wracać do domu. Nie wiem, czy mam ochotę jeszcze dalej spać, zobaczymy. No ale zabieram Was w swój dzień. Nie mam pojęcia, co dzisiaj będę robiła. Na pewno nie mam planów na wychodzenie z domu. To taki był chyba jedyny powód, żeby wyjść z domu, troszeczkę pooddychać morzem, zobaczyć wschód słońca, zanim jeszcze ludzie śpią. Więc uciekam do domu i zabieram Was w mój dzień.
Dzisiaj zamierzam zrobić sobie paznokcie. <laughs> No, bo troszeczkę przy ostatnich tych wielkanocnych przygotowaniach, porządkach, troszeczkę mi te paznokcie moje no, popsuły, przestały tak ładnie błyszczeć, gdzieś tam troszeczkę jakiś tam koniuszek się odwalił, <laughs> coś nożem ukroiłam, więc już nie wyglądały ładnie, więc postanowiłam dzisiaj, że zrobię sobie piękne paznokcie. Kolorek zrobię troszeczkę inny niż miałam tak naprawdę wcześniej. Wcześniej miałam taki kolor chili pepper, taki troszeczkę krzyczący, czerwony. No a teraz mam ochotę na taki delikatniejszy, też jeden z moich ulubionych kolorów. To jest taki Aloha Punch, czy jak to się, czy Punch to się nazywa. No i to jest taki kolorek, taka malinka, która jest między czerwonym i różowym, w zależności od światła, a ten kolor wygląda inaczej. Jeszcze ma takie troszeczkę takie błyskotki w sobie, no ale tego nie widać. To trzeba naprawdę w słońcu się przyjrzeć, żeby zobaczyć taki delikatny, delikatny błysk. <laughs> Więc bardzo lubię ten kolor, bo pasuje do wszystkiego, do każdego ubrania. No i teraz jak jest, prawda, powiedzmy nieoficjalna kwarantanna, sama sobie kwarantannę robię i bardzo rzadko wychodzę, więc postanowiłam, że w domu, no dlaczego mam wyglądać brzydko, <laughs> w brzydkich paznokciach. Ja lubię, kiedy paznokcie są uporządkowane. Kiedyś paznokcie miały dla mnie bardzo duże znaczenie i zagrały też pewną rolę w moim życiu, ale o tym opowiem w filmiku po przekroczeniu 2000 subskrypcji. Podejrzewam, że to już będzie na dniach, bo widziałam, że Sporo ludzi do mnie na kanał dochodzi, więc szykuję taki filmik na 2000, takie fakty o mnie, to będzie vlog o mnie, tego czego jeszcze o mnie nie wiecie, a co ja w życiu robiłam, co ja robiłam w życiu szalonego, co ja zrobiłam w życiu takiego naprawdę fajnego, takiego dla siebie. No, tak opowiem Wam troszeczkę więcej, żebyście wiedzieli troszeczkę więcej o mnie, kto to jest ta Vita, prawda, która tutaj <laughs> Wam nadaje codziennie na YouTubie, bo no, myślę, że sporo już o mnie wiecie, a chyba też czujecie, jaki to ja jestem człowiek, prawda, bo nie da się tego jakoś tam chyba zagrać, prawda, jakiejś tam roli, kim się nie jest, bo to można zagrać krótko, ale i tak wychodzi szydło z worka i ludzie widzą, kim ty jesteś, no, kim ty po prostu jesteś, więc te rzeczy, które opowiem, to będą takie fakty o mnie, które no może troszeczkę odkryją taką moją stronę, której Wy jeszcze nie wiecie. Myślę, że ciekawe rzeczy, bo jak ostatnio rozmawiałam z moją mamą i opowiadałam jej o tym filmiku, o tym temacie, no i planie, co opowiem i jak to zrobię, no to mama powiedziała, że o, <laughs> to będzie bardzo ciekawy filmik, że sama chętnie to obejrzy, mimo że wie o tych rzeczach, prawda? Ale jak to wszystko wrzucę do kupy i to wszystko opowiem i może jeszcze coś tam pokażę przy okazji, to będzie może taki filmik nie tylko opowiadany, ale może jeszcze coś tam pokażę. Więc no, to będzie coś ciekawego. Więc kochani, subskrybujcie, jak mnie oglądacie jeszcze bez subskrypcji, to zasubskrybujcie i żeby ta cyfra szybciej osiągnęła 2000, no bo tam brakuje chyba niecałych 40 ludzi, więc no, jest szansa, że ten filmik pojawi się bardzo szybko na moim kanale, więc będę wdzięczna, jak troszeczkę w tym mi pomożecie, <laughs> to filmik wtedy mógłby się nawet okazać jutro. <laughs> Jakby ta cyfra przekroczyła 2000, a w ogóle to bardzo się cieszę z tych 2000. To jest coś takiego, że no ja nie oczekiwałam. Tak naprawdę ja jestem na YouTubie 3,5 miesiąca. 3,5 miesiąca, słuchajcie, a już zaraz 2000. Ja nie wiem, jak to się stało, jak to tak szybko <laughs> to wszystko, tyle ludzi przyszło i tak szybko ten kanał się rozbudował, bo no ja uważam, że to jest no jakiś sukces, prawda, że tak szybko w ogóle to tak wybuchło. Oczywiście w tym pomogło dużo osób i jestem bardzo wdzięczna, bo Bo uważam, że samemu w życiu jest trudniej, a jak jest pomoc bardzo fajnych ludzi, to łatwiej. Jak ludzie Cię wspierają, pomagają i jeszcze sama jesteś w takim przekonaniu, że dasz radę i robisz, i naprawdę robisz, no to wszystko się udaje i człowiek osiąga to, co chce. Więc nie rozgaduję się, bo jak zawsze się rozgadałam i widzicie, praca stoi, ja tu rozmawiam, a paznokcie się nie robią same. Więc zabieram się do paznokci, a jak skończę, to do Was się odezwę.
Keep me high up off the ground. In a haze, in the cloud, we ain't ever coming down, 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 down. We ain't ever coming down, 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 down. Like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I, like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I.
No i z takim widokiem, kochani, będę z Wami się żegnała. Życzę miłego oglądania filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!